2, 1, 0. All engine.
Ultra śmieszne shoty to taki koktajl informacji. Polecam dzieciom.
Ultra śmieszne shoty robi... No.
Góral, ty dalej tutaj. Mordo ty nasza. Ile mu jeszcze zostało tego streama? 624 godziny stream? Koniec 30.11.
Ach.
O, zauważył poruszenie.
O Jezu, znowu co się na czacie dzieje, ty, pa, co się dzieje, uuu, czekajcie, pokażę wam, o co chodzi. Zobacz, Maciuś, to.
<laughs> Dwa czaty są teraz.
Hallo, co to za rajd? Góral, ty tatal, ty tutaj? Hallo?
Hello.
Pozdro od Reziego, no co ty dajesz, że znowu Rezi mnie rajduje, no nie wiem.
<laughs> A już sprawdza. Góral, serdeczne pozdro. Jeśli jesteś chory, nawet tą tysiączkę możesz dwie takie wziąć.
Ma live'a.
Witaminę C szybko wysikasz, a jeśli ma ci pomóc, to ci pomoże.
Czekaj.
Więc weź sobie nawet dwie takie tysiączki, jeśli ci wierzę.
O ja pierdolę!
<laughs> Jezus.
Rezi mnie znowu rajduje.
Z Góral, słownictwo.
Ale jaja, Rezi, <laughs> ty, dzięki dziku malinowy.
Słownik. Słownik.
Rezi, masz okazję polecieć ze mną na księżyc teraz, w tym momencie. Chcesz polecieć ze mną na księżyc i ze swoimi widzami?
Nie macie. Nie widzę rakiet nad oknem.
Pa, u mnie jest teraz 700, no było 400 albo moich.
To lećmy.
Lecimy na księżyc, Rezi, ale skafander musisz założyć.
Lecimy.
Czekaj.
<laughs> Dobra, zakładam skafander. Dobra, lecimy.
Ty, załóż czapkę albo coś, nie wiem.
Dobra.
No minimalny skafander możesz, obojętnie.
Dam cię na głośny. Dobra.
Widzowie też.
Dobra, lecimy.
A wszyscy są gotowi?
Kurde, czekaj.
A gdzie on polazł? A po skafander poleciał. Dobra, to czekamy jeszcze.
Ja skafandra nie potrzebuję, przeżyję bez niego.
Proszę Państwa, w takim razie leci ze mną gość specjalny na księżyc, Remek Rezigiusz, nie wiem jak nazwisko, ale proszę Państwa, widzimy się na księżycu.
Ignition sequence starts. 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11. Tower cleared.
Już?
No i chuj, wylądował.
No, no i chuj wylądował, no.
O! Co to się włączyło?
O, góral, zajebisty ziomek jesteś, serdeczne pozdro, mordo yo. Zajebisty ziomek.